Siemano, siemano, sobota jedenastego października. Znajdujemy się pod halą Orbita we Wrocławiu. Odbywa się tu dzisiaj siódma edycja gali Contra M M A, którą mam przyjemność komentować. Jest to mój trzeci raz na stołku komentatorskim, więc mam nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie i będzie się komentarz podobał. I co, do czwartej walki wchodzę do narożnika, do Macieja Stasiaka, więc będę miał czas, żeby ponagrywać jakieś rzeczy na backstage'u, pokazać szatnię, pokazać, jak wygląda Kontra od środka, bo, bo naprawdę z gali na galę jest duży progres, bardzo dobra oprawa, więc lecimy. O, matchmaker gali Contra M M A.
Witam, witam, co tam?
Jak tam, Kropcio, powiedz mi co, yy, trudno było spiąć kartę?
Bardzo trudno. W niektórych walkach rywal rekordowo wypadł mi dwanaście razy, ale się udało wszystko zalepić, hala wyprzedana, pojedynki będą fajne. I co, jak moja mama mawiała, jazda z kurwami, przyjmują z bani.
<laughs> A ja słyszałem, że się Dancio awanturuje tu.
O, patrz!
<laughs>
Jest nasz Instagramer.
Chodźcie na...
Time to shine! I długo, długo nikt!
Komandi, kogo tu dzisiaj masz w narożniku?
W narożniku nikogo, bo ja się nie biję. Ale idę do narożnika <laughs> Wojtka.
Ale nie no, słuchaj. Do jakiego narożnika wchodzi? A co ty jesteś taki uczepliwy, ty? Chwilę z Danciem spędziłeś, już jesteś niemiły dla mnie.
A nie wiem, czepiam się faktycznie. Może to przez to faktycznie.
Czyli Wojciech Todori dzisiaj. Będzie Airlines?
Górą. Airlines? Mam nadzieję.
Będzie Ryanair czy tanie linie lotnicze?
U mnie tylko Ryanair.
<laughs> Tam sobie Jonathan.
Pozdrawiam mojego ulubionego youtubera Borysa Dzikowskiego.
Witam serdecznie, Jonathan, Kudziawa, Jaguar. Chilluje. Nie chciałem przeszkadzać, Jonathan, jak u ciebie w ogóle?
Kilka słów e, na kanał Borysa Dzikowskiego. Ten gentleman jest nie tylko przyszłością M M A, on jest również przyszłością polskiego YouTube'a. Subskrypcja obowiązkowa, jak ja to mówię, subskrypcja musi być.
To teraz Jonathan, poczekaj. Dzisiaj Jonathan występuje w roli zawodnika, ale niedługo przejmujemy polskie M M A i przejmujemy polską komentatorkę.
Albert, Marian, Dominik, strzeżcie się!
Także Dominik. Ua! Czekaj. Oskar, pokaż to tu masz z przodu.
A co to, co to jest źle? No to jest źle.
Ilu byłeś w narożnikach?
Co?
<laughs> Ilu byłeś w narożnikach? Oskar, mam tylko jedną nadzieję, że ty mu za to nie płacisz.
Na szczęście nie.
No. <laughs> Niesamowite. No ale nic, Oskarek.
Czekaj, tobie źle przykleję, czekaj, to, czekaj, tobie źle przykleję kiedyś.
Przyszłość polskiego M M A. Coś czuję, że dzisiaj będą zapasy.
Tak.
I wyczułam jakieś T K O tutaj. Oskarek wjeżdża. Mocna kontrola. Słyszałem, że Dancio marudził.
Eee, jeszcze nie zdążyłem.
<laughs> Jest, ale nie, mam na, ale mam na nagraniu.
Jeszcze nie zdążyłem. A że co?
Wyzywałeś kogoś, <laughs> wyzywałeś kogoś.
Tak? A klatka, żeby...
Mam, jak zszedłem po schodach, wiem, że wyzywasz kogoś.
Nie, chyba.
No, ale mówię ci.
Musisz pokazać nagrania, musisz pokazać taśmę w takim razie.
No to będzie nad tym. Ja ci, będzie na YouTube, będzie na vlogu, ty.
Na taśmie będzie... Aj! Aj! Chyba zginie ci telefon dzisiaj.
Jak tam Stasiało i długo, długo nikt.
Nie, no to wiadomo, to jest oczywiste raczej chyba, nie? Teraz mnie nie nagrywaj, chłopie, bo ja tutaj oszukuję.
A, a co tu robisz? Co tu robisz?
Co tu robię? A w jakim sensie pytasz?
No. <laughs> No mów.
Ale o co pytasz dokładnie?
<laughs> No mów.
Musisz z, z, pytanie dokładnie zadać.
Co, rozbijasz ręce?
Ono jest takie ogólne bardzo.
Ty, rozbijasz...
<laughs> Rozbijasz rękawice Stasiaka, które i tak tuczą, tak?
Broń Boże! Ty mnie podejrzewasz o takie rzeczy? Nie mam żadnej rękawicy w rękach przecież.
Nie no, pytam. Kolejny.
A tak przede wszystkim rozbijam rękawice Serba.
To serba?
Tak. Siemano, Italiano.
O, jest czwarty dzisiaj z komentatorów, Daniel Czarniecki, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Jak się czujemy przed debiutem za mikrofonem?
Nie ma.
Świetnie się czuję, nie mogę się doczekać.
Wiem, że już swoje rzeczy robiłeś na YouTube'a i tak dalej, ale dzisiaj debiut przed...
Tak. No, na takiej, przed taką publicznością i będzie taka widownia, więc nie mogę żadnej głupoty powiedzieć, ale będę...
Wiesz, że cię widownia nie będzie słyszeć, nie?
Yy, ale będą mnie słyszeć ci, którzy będą oglądać transmisję, to też będzie dużo ludzi, więc będę brał przykład z ciebie po prostu i tyle.
Będzie dobrze, Daniel, ja ci powiem tak. Nie, nie bierz przykładu ze mnie i będzie dobrze.
Czemu mnie nagrywasz cały czas, chamie?
A potem ty, Stasiak, się pyta, czemu tyle piachu w ryju, <laughs> kurwa.
A potem Stasiak się pyta, kurwa, czemu go kurwa ręce bolą.
No, potem się Stasiak pyta, czemu go wity bolą. Danielu, jeszcze się gala nie zaczęła, a ty już, kurwa, dostajesz zjeby, ty. Daniel. <laughs> Ale powiem ci tak.
To nie była zjeba, tylko wskazówki, o czym mówić.
Powiem ci tak, nie przejmuj się, bo ja też to dostałem, bo chyba przy pierwszej gali tak było.
Okej, to, to, czyli to twoja wina, to ty wtedy tak.
Kurde, trochę przetarłem szlaki, ja chyba byłem tym za bardzo takim e, właśnie inside'owym gościem, jeżeli chodzi o nasz klub, ale nie można tego robić, już się tego oduczyłem. Kogo tu mamy, kogo goszczę, witam serdecznie.
Witamy serdecznie. Znowu zbieramy na piwo.
Przedstawiciel handlowy schroniska Wrocław. Często pytacie mnie o takie koszuleczki, które ma tutaj Krzysiek. Nie da się ich kupić niestety online, ale zawsze jeżeli są takie akcje jak na przykład Gala Contra M M A, czy kiermasze we Wrocławiu, czy jakieś otwarte klatki, zawsze tą koszuleczkę możecie na miejscu zakupić i tym samym wesprzeć bezdomiaki. Czy dobrze mówię?
Bardzo dobrze, schronisko na Ślazowej, wsparcie, zapraszamy wszystkich. Dziękuję.
Tam tejpujesz te łapy dobrze, ty, Perez? Pierwszy raz to robisz? To żeś nie zjebał tego. Też vloga kręcisz?
Tak.
<laughs> Tak, ja też.
Oho.
Oczywiście, muszę iść.
Tego juju. I po cichaczu wjechał. Wjechał.
Co, co? Co?
Po cichaczu wjechał. Nic nie powiedział, że nagrywa. Potem będzie wykorzystywał materiały.
A lepiej materiały niż żebym ciebie miał wykorzystywać.
A, nie wiem.
No co mam powiedzieć tutaj oficjalnie? Nie denerwuj tam Piotra Kuca, zobacz jak skupiony, patrz, patrz. Patrz, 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 jaki Piotr Kuc skupiony, zobacz co się dzieje, patrz, patrz.
A ty jesteś cały czas połączony?
No i co? Druga sprawa, Piotrek. Lepiej mi idzie M M A niż tobie w prowadzeniu klubu. Chcemy się kłócić, czy...
A jest tu lemur?
<laughs> <laughs> Bo właśnie trenerek lecą do Tajlandii, żeby kurwa trener Lemur nie odjebał Adamka, nie?
Co?
W locie.
Na spokojnie, spokojnie. Ktoś tam musi być odpowiedzialny za grupę.
Ale, ale zobacz tą bułę, pa.
Mariusz, słuchaj.
Jo.
Ua! Powiem tak, buła jest. Mariusz, chodź bliżej. Teraz tak. Pamiętasz, w Kołobrzegu nie wziąłeś tarcz, ale wziąłeś kamerę, a dzisiaj wziąłeś tarczę, a nie wziąłeś kamery.
Okej. Dokładnie tak było.
Czyli będzie wynik odwrotny, jak był do Kołobrzegu. Bo zrobiłeś na odwrót.
Zobaczysz. Zobaczysz, będzie pięknie.
Oskar, Oskar wjeżdża, rozjeżdża.
Stójkowo.
No, ja słyszałem o tym planie. Słyszałem o tym planie, więc ja myślę, że do pierwszej gały.
Zobaczymy, zobaczymy, jak wyjdzie, to będzie fajnie. A jak coś nie będzie szło, zapaski.
Oskar zawsze może sobie chwycić nogę i tyle.
Dokładnie.
Incepcja. Goldenik, jak tam? U Radzia? Radziu elegancki facet. Nie pierwszy raz to robi. Goldenik, trzymam kciuki i lecimy tam mocno dzisiaj.
Ja biorę do narożnika jak coś.
<laughs> Ale wiesz co jest, nie nagrałem. <laughs> Jest, nie, zbluruję, ty.
Ja jak coś to wjeżdżam do narożnika.
Zablurowałem. Trenerek, ostatnie chwile przed walką, jak tam?
Eee, o dziwo jestem spokojny.
Tak?
Ale różnie bywało z tą spokojnością.
No bo pa ma... pamiętasz Kołobrzeg, tak?
Pamiętam, pamiętam.
Rozumiem. Ale nie odczarowujemy dzisiaj.
Pamiętam koło, że pamiętam jeszcze... Kurwa, gdzie to było? Już mi się wszystko pierdoli.
Ale o co ci chodzi, ty?
Co? Gdzie to, gdzie to było?
O co ci chodzi? Co to było w sierpniu, czy o co ci chodzi?
Kurwa, jakaś studyjna gala? Co to było?
Chodzi ci o sierpień? Dobre to było.
Spokojnie, dobra, rozgrzany jesteś? Rozgrzany jesteś? Nie. Nie. Dobra. Stacja schodzi, to się grzeje. Ja tu będę do niektórych walki, bo jest maski, dobra? Spokojnie się dobrze. Goldenik to jest kurwa maszyna. To jest, to jest, nie, to jest nasz golden koń, kurwa.
Goldenik to jest złoto. Wiesz, co jest najgorsze? Że Janek miał do mnie pr- prośbę, żebym przeczytał coś i powiedział na komentatorce.
No.
Niestety nie komentuję jego walki i muszę poprosić Dominika albo Harry'ego, żeby...
Okej. A patrz tam, ktoś wykupił sobie dwa miejsca na kontrze, zgadnij kto. Patrz, tam siedzi.
Tak, to jest ten gruby z Namysłowa. Ej! Gruby z Namysłowa!
Reprezentant Bonsai M M A, Maciej Stasiak!
Dawaj, Maciuś! Jedziemy, Maciek!
Maciej, boksuj. Nie same giry.
Dobry?
Maciej, przygotuj boksem.
Maciek, przygotuj boksem. To, co robiliśmy! Maciek, to, co robili, tak jest!
Tak. I bonus.
Ponów sobie to, nie cofaj się cały czas. Tak jest!
Do boku wyłaź.
Tak jest, Maciuś!
Super.
Nie no. Spokojnie, uważaj.
Zaciągaj.
Pod siebie, pod siebie.
Siebie, Maciek.
Nie na siłę.
Górę, do góry dajemy, uważaj.
Góra, Maciej, wyłaź do boku. Idź, idź, idź.
Ciosy, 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 Maciek.
Uważaj, nie w linii. Już do boku, Maciek, do boku i
I siedź na nim, siedź teraz, siedź.
Drugą. Dawaj ciosami, wejdź!
Siedź, Maciek, to. Do boku.
Patrz, jak on bije obszernie, szukaj wąskich ciosów prostych cały czas.
Wąskie ciosy proste, tak jest.
I tego fronta poszukaj.
Maciej. Maciej, kalf, kalf, dołóż kalf. Blisko ma nogę. Tak, super.
Tak jest.
I boks, boksem, boksem.
Przedłuż to, przedłuż to boksem.
Znowu, znowu kalf, znowu kalf.
Tak jest. Maciek, to tu na...
Super.
To co w Opolu boksem. To co w Opolu było boksem. Pracuj na kąty.
Maciej, tak. I do jedynki, do jedynki, do...
Do...
Raz.
Idź góra, pod siebie, tak.
Tak jest, do ściany.
Zaciągaj girą.
Super, super, bij.
Super. Wepnij, wepnij, wepnij. Tak jest, próbuj.
Wepnij, tak, dusz, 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 dusz.
Tak jest. Tuż, łopatki ściągnij.
Dusz.
Łopatki do siebie.
Ciasno nogi, ciasno nogi.
Jest!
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 Jest! Jest!
To dla ciebie, mordo, dla ciebie.
Dobrze. Jest Stasiao i długo, długo ni.
Walka kończy się w pierwszej minucie i osiemnastej sekundzie rundy drugiej.
Tak jest!
A walka przez duszenie zza pleców wygrywa Maciej!
Stasiak! Tak jest!
No i gratulacje od Marcina.
Jak tam, Stasiao?
Bardzo boli.
Co te trzy kopnięcia, co zrobiłeś, to cię boli gira?
Dwa.
<laughs> Za te dwa?
Tak, dwa kopnięcia, ale trzy zero.
Dobra, to teraz tak. Kto cię uczył kopać stopą?
Stopą?
<laughs> Nie widziałeś, że spojrzał, ale jest na nagraniu. Kto cię uczy kopać stopą?
Nie powiem.
<laughs> Trener, jak to jest?
Ja nawet nie chcę usłuchać tego.
Ej, ja nie kopałem stopą, tylko kopałem fronta i to od tego.
Kopać fronta.
A co miałem fronta piszczelem kopać?
No a czym?
Wszystko bronił tak. No, bez kitu. Niesamowite, co? Jeszcze nawet tych bioder zamiast chciałem, ale to nic, to nic nie daje, to nic by nie dało.
Ale ja wiem, kto go tego uczył. Trenerek, uczył go ten po twojej prawicy.
Nic by nie dało. Nie, nie, nie.
Nie patrzcie na Stasiaka, ty, bo nie o niego chodzi.
Bo to jest szkoła trenerka.
No tak.
Zaciąganie, wpinanie.
Mozolna robota.
To wytniesz właśnie lepiej po jajach.
Ale nie widać twoich jaj.
Nie widać?
Nie wycinam tego. Kurwa, już mi z Kołobrzegu pół vloga wyciąłeś. Tego na pewno, tego na pewno nie wytnę.
Ej, to on też idzie do akceptacji do mnie.
Jak?
On idzie do
Ta nic za akceptacji. Zara nie...
Że szedłeś po obalenie. Oni się nie spodziewali obalenia w ogóle.
A on jak, jak rozpuszczał...
Oj!
Oj, śmierdzi belką! Oj, oj! A mam na nagraniu, ty śmierdzi belką!
Ej, daj mu daj mu daj mu daj mu.
Oj, śmierdzi belką.
Śmierdzi coś chrzanem.
Oj, coś się szykuje.
Nie ode mnie! Dopiero skumam.
A co zrobisz?
Że co? Nie. Nie.
Ale Lemur i co? Kto mówił, że rama nie działa?
Poka versus poka. Przepraszam.
Rozumiem, tutaj podziękowania dla sponsorów, podziękowania również dla kibiców.
I jesteśmy już na półmetku dzisiejszej gali Contra M M A siedem. Bawimy się znakomicie. Był z nami Daniel Czarniecki, potem był Łukasz Marzewski, no i czas na main event, jeśli chodzi o komentatorów, przynajmniej pod względem stażu, a zatem do mnie dołącza
Borys Dzikowski. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo Ci dziękuję, Dominiku, że tak miło mnie przywitałeś i mam nadzieję, że razem w duecie pokomentujemy fenomenalnie pojedynki.
Po prostu widzę, że jesteś aktualnie w okresie poza przygotowaniami, więc masz taką przewagę masy, że nie był
Nawet jeśli nie udaje się udusić Stanisławowi teraz Kostka, to i tak bardzo super zabiera czas i pozwala mu pracować za tymi plecami.
I zdobywać punkty, bo to jest oprócz dosiadu najbardziej dominująca pozycja w M M A.
Dokładnie tak. I nawet jeżeli nie ma tego duszenia, to cały czas Kostek musi być czujny na to, żeby Stasiu nie udusił, bo nawet tak jak mówiłeś, Dominiku ma zęboleło, to bardzo łatwo można przepiąć potem drugą rękę do duszenia i, i szukać tego skończenia, więc Kostek musi się zatrzymać w tej pozycji.
Świetnie teraz zrobił to Niedźwiecki, chwycił sobie po prostu za nadgarstki swojego rywala, położył ręce mu do przodu i tam chwilę później wpiął prawą rękę, natomiast nie zdecydował się na próbę duszenia. Teraz z kolei świetnie zachowuje się Poliszczuk. Jedna ręka Niedźwieckiego wychwycona pod pachą
i Niedźwiecki zapięty trójkąt za plecami.
Dokładnie.
I teraz mogą uprawiać ten point fighting, który uprawiali cały czas.
Dobra, chwilka przerwy w komentowaniu. Parę walk skomentowane, teraz wjeżdża Harry, więc mogę sobie pójść rzucić okiem do szatni, co tam się dzieje. Za chwilę Jonathan wychodzi do walki, więc trzymam za niego kciuki i mam nadzieję, że szybko sobie poradzi. <laughs> Trzymaj mnie.
Trzymaj. Czekaj, bo odpisuję mojej myszy kochanej.
Co robisz?
Odpisuję mojej myszce.
A, no dobra, w sumie racja.
Cześć, hej, witam, powodzonka.
Dobry trenerze. Gratulacje, petarda walka, super dyspozycja.
Dziękuję bardzo.
Piotr Kuc, jadą, jadą.
I drugiej sekundzie rundy pierwszej. A walkę przez duszenie zza pleców wygrywa Jonathan Jaguar Kujawa!
Gala Contra M M A dobiega końca. Udało mi się skomentować sześć pojedynków, o ile dobrze pamiętam. I co, fajne walki, z gali na galę coraz większy progres widzę w organizacji. Podoba mi się oprawa, walki, wszystko dookoła i tak dalej jest jak na najwyższym poziomie, więc bardzo się cieszę, że mogę być częścią tej kontry. I jeszcze, żeby było śmiesznie, miałem pierwszą walkę w życiu na pierwszej kontrze, więc co by się nie działo, muszę być wprowadzony do Hall of Fame, jeżeli tak kiedyś będzie. I co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu i proszę nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji, komentarzu i udostępnieniu. Os!